Witajcie! W dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić pracę, w której oczywiście co? Zatrzymamy trochę lato dla siebie na cały rok. W tym celu będziemy dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody razem z Goldim zbierać kwiaty. Takie najlepiej delikatne, które stworzą fajną kompozycję. Zabieramy się za poszukiwania.
I zbieramy. Wyszukujemy takie małe kwiatuszki, na przykład jak mamy tutaj taką piękną roślinę. Potem można się zabawić w zielarkę, w zielarza i szukać nazw. Zamiast dużej biorę taką mniejszą. Urywam tylko jedną. Takie mniej rozwinięte. Może być ta, ona też będzie ładnie wyglądać. Nie niszczymy bez potrzeby, urywamy tylko to, co nam się przyda. Tutaj też jest, yy, może być taka roślinka. Wasze mamy, babcie na pewno będą znały yy, nazwy tych roślinek. O, tutaj właśnie taką mniejszą, zamiast, zamiast większej, mniejszą. O. Do kompozycji będzie, będzie to ładniej wyglądać. No i szukamy wśród łąk. Dalej. Chciałam Wam jeszcze pokazać, że taka roślinka, widzicie? Mam nadzieję, że ją dobrze widać. Ona ma bardzo ładne tutaj gałązki. I ja urwę jedną. Możecie takich gałązek poszukać. Widzicie? Nie wiem, czy tak dobrze widać. Ona będzie fajna. I naprawdę możecie sobie wybrać, jakie Wam się podobają. Teraz jest naprawdę ogromny wybór. Nawet taka prosta roślinka będzie wyglądać super. O, urwę jedną gałązkę. Nie potrzeba mi więcej. Nie niszczę. Urywam sobie jedną.
Trzeba trochę wejść w łąki i troszkę poszukać. No to życzę powodzenia i widzimy się już na miejscu. I teraz w domu przygotowujemy sobie jakieś pudełko, może być po stare, stare po butach. Wykładamy jakimś ręcznikiem papierowym, a niekoniecznie, jak tam uważacie. I wkładamy nasze roślinki tak delikatnie, dosłownie na chwilę, żeby, wiecie co, troszeczkę obeschły, jeżeli są z rannego zbioru, jest na nich rosa, albo żeby powychodziły z nich jakieś ewentualne robaczki, jacyś lokatorzy i wtedy zostaną w pudełku. Na chwilę zostawiamy i, i dosłownie za pół godziny bierzemy się za, yy, za dalszą pracę. Obeschły już nasze kwiaty zioła. Biorę więc dosyć grube książki, może takie najgrubsze, jakie macie w domu. Nawet tutaj są sekrety przyrody, tematycznie. I sprawa jest bardzo prosta. Otwieram książkę, tak jak to się kiedyś, kiedyś suszyło kwiaty. Wybieram. I tutaj jest ważna sprawa. Układam tak, żeby było w miarę równo, żeby się listeczki nie pozaginały. Może na tą stronę sobie przełożę, ponieważ operuję jedną ręką, nie jest to takie proste. O. I przekładam kartkę. Przełożę kilka i znów układam równiutko. No, może być też na tę stronę. I przekładam znowu. Ok. I następną powolutku, po kolei układamy, tak żeby to było równo. I jeżeli się już troszeczkę przegina roślinka, to na którą stronę chcemy, bo ona się w ten sposób ususzy. I znowu. Dobra. I znowu układamy listki. Tutaj się nawet ładnie ułożyły. Tego poprawię troszeczkę, bo się zagiął. Kwiat też. No i dobra. I następna. Delikatnie. I kolejna. Teraz już muszę zmienić książkę. Otwieram w środku. Tu mam taką przepiękną roślinkę.
Ułożę ją tak, żeby mi dobrze. I następną. I zamykam. Jedną na drugą, żeby się dobrze zgniotło, <laughs> ubiło. I kochani, czekamy ze trzy dni. Ta praca wymaga czasu. I już minęło kilka dni i otwieramy sobie, wyjmując po kolei, delikatnie bardzo, co nam się tam zrobiło. I mamy takie gotowe, śliczne roślinki. Odkładamy wszystko na bok. O, tu jeszcze jedna. Bardzo powoli. Tak jak mówiłam, one się ususzyły w kompozycji, w jakiej myśmy je ułożyli, więc to było bardzo ważne, tak? Mamy... O, tutaj tak nam się ładnie ususzyło kawałek. I tu mamy taką jeszcze roślinkę. I zaraz będziemy robić kompozycję. Tu jest taka śliczna, delikatnie ją od... Dobra, sprawdzę, czy tu jeszcze się suszą. O tak, jeszcze. Musicie dobrze posprawdzać, bo po kilku dniach nie pamięta się, gdzie, gdzie te roślinki się umieściło. A no i tutaj sprawdzam. Już nic nie ma. Tu dobrze sprawdzę. Widać po brzegu, po grzbiecie książki, czy coś tam jest schowane. Tutaj wystają. A więc rozkładam. Popatrzcie, już ile ciekawych rzeczy. Już jaką kompozycję. O. Pięknie nam to się prezentuje. Zaraz będziemy robić kompozycję. Powyciągaliśmy i teraz przygotujemy sobie, przygotujemy sobie już stół i będziemy robić dalej. Słuchajcie, co będzie nam potrzebne? Pędzelek i klej i różne ramki. To jaką ramkę wybierzecie, to zależy oczywiście od Was i tylko od Waszego budżetu, od potrzeb, bo możemy zrobić kompozycję w jednej ramce, takiej yy, format A cztery ja tu mam akurat. Możemy zrobić yy, w antyramce, możemy zrobić w takiej ramie dużej.
I możemy zrobić na przykład kompozycję trzech małych obrazków. Ja kupiłam tutaj takie malutkie rameczki. To jak którą wybierzecie, zależy tylko od Was. Co jeszcze jednego, jedną rzecz bardzo ważną Wam powiem. Słuchajcie, jeżeli wybierzecie antyramę, tutaj mam antyramę, to się nazywa antyrama, ze szkłem. E, oczywiście możecie e, być zwolennikami szkła i wygląda to, dla mnie nie ma wielkiej różnicy. A jest taka jedna, jedno małe ryzyko. Słuchajcie, kupiłam ramę, tą właśnie największą i niosąc ją do domu, po prostu o coś stuknęłam i ramka jest pęknięta. Będę musiała zamówić szybkę u szklarza. Dzisiaj będę Wam pokazywać tą największą kompozycję na takiej niestety pękniętej. Także na to uważajcie. Jeżeli wybieracie ramki, to ja bym Wam radziła ze szkłem wybierać te mniejsze, a jeżeli chodzi już o formaty troszeczkę większe, to lepiej, żeby to była pleksi. To jest bezpieczne. Można też to wyczyścić i też jest ładne. No dobrze. I jeszcze kartony. Kartony szary, pakowy, czarny, biały, jakie chcecie, będą naszym tłem do naszej kompozycji. Słuchajcie, jeżeli wybieramy antyramkę, to trzeba najpierw ją całkowicie rozmontować. Musimy odpiąć te klipsy. Bardzo prosto. Odczepiamy te klipsy. Robimy taki demontaż. I mamy dwie części. Tą trzeba potem umyć i zostawiamy. I to samo, jeżeli wybra- wybraliście te mniejsze ramki, tak samo robimy demontaż. Wszystko trzeba. Ta ramka na przykład, ta ramka ma takie klipsy przytwierdzone. Są... Dobra, tak. Jeżeli kupicie taką ramkę z przytwierdzonymi e, tymi, tymi haczykami, to wystarczy tylko nacisnąć, nacisnąć i odciągnąć od ramy. Nacisnąć, odciągnąć, nacisnąć, odciągnąć. Jeżeli to jest ramka ze szkłem, trzeba oczywiście uważać. Ta część będzie nam służyć, ta, do wykonania naszego tła pod pracę. Delikatnie odkładam, chociaż to już teraz tą część ze szkłem.
Narobiło się nam tu ramek na tym stole, więc zademonstruję tak. Jeżeli wybierzecie pa- papier ten szary pakowy, sprawa jest bardzo prosta. Bierzecie tą część, przykładacie, przykładacie. Jeszcze nam są potrzebne nożyczki i coś do odznaczenia. Może być ołówek, długopis, co macie pod ręką. Odznaczamy po prostu. Ok. I wycinamy. Wycinamy sobie ramkę. Będę chciała dzisiaj pokazać Wam kilka sposobów na oprawę tych, tych kwiatuszków, tych naszych kompozycji. Ale po kolei, wszystko krok po kroku. Najpierw wycinamy, sprawdzamy, czy jest ok. Dobrze. Mniej więcej. Słuchajcie, zaczynamy od tej największej, która niestety u mnie jest pęknięta, ale delikatnie kładę ją tą szybą do dołu. Mam rozłożone całe tutaj, całą kompozycję i wybieram i układam kwiatuszki. Myślę, że do takiej dużej ramki będzie super pasować to. Przycinam troszeczkę, ale nie dużo. Wolę dociąć, niż uciąć za dużo. Jeżeli podoba się Wam taka kompozycja z jednego kwiatka, możemy ją tak zostawić. Jeżeli się Wam podoba albo pasuje Wam do ścian yy, biały karton, bierzecie biały. Jeżeli, jeżeli szary, czy i w innym kolorze, bierzecie taki. Ja pokażę Wam szybciutko, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Ta pęknięta ramka będzie nam przeszkadzać. No ale właśnie to są takie wypadki przy pracy. Mam nadzieję, że będzie widać. Widzicie? Właśnie. Mniej więcej tak, chociaż widać, że jest pęknięcie. No, szklarz myślę, że bez problemu to załatwi. Więc jeżeli chcemy jedną roślinkę, wygląda to tak, a teraz delikatnie Delikatnie będziemy wybierać inne, tworząc kompozycję. Już będę Wam mówić, tylko ułożę znowu moją biedną, zepsutą ramkę. Dobra. Jeżeli chcemy, żeby to była kompozycja z wielu kwiatów, wybieramy te roślin, te, te um, listki, które się zasuszyły tak fikuśnie. Możemy je zawsze skruszyć. Troszeczkę podcinamy, lepiej podciąć później. Układam sobie, wybierając, które mi pasują, tak? I układam sobie kompozycję, która dla mnie jest fajna, która mnie się podoba. Dalej, dalej. Powiedzmy tak. I może wprowadzimy jakiś kolor. Mam tu dosyć duży wybór kwiatuszków. Możecie przykładać i możecie potem jeszcze zdejmować. Nie musi to być. Może to być cała łąka, może to być malutki kwiatuszek. To jest naprawdę kwestia tego, co wy chcecie swojej, na swojej ścianie, albo oczywiście możecie obdarować kogoś, bo to jest też świetny pomysł. Dobra, zostawiamy w ten sposób. Ja przykładam moją czarną kartkę. Wcześniej mówiłam o kleju, ale tak naprawdę nie musicie używać kleju. Możecie zrobić to w ten sposób, w który teraz robię to ja. Po prostu to delikatnie przykładacie i, i przykładamy naszą płytę. Tylko teraz zwróćcie uwagę, gdzie są haczyki do wieszania. Tu była góra naszej pracy. I tu jest haczyk, więc haczyk w tą, w tą stronę. Powolutku. I zapinamy klipsy. Po kolei naciskamy z boku i zapinamy. Naciskamy bokiem i zasuwamy. I też delikatnie, jeżeli to jest szyba, bo w tym momencie też można szybę. Nasza szyba już jest pęknięta, więc już w ogóle. Ale dobrze, że czasami takie rzeczy się dzieją, bo wtedy mogę Wam powiedzieć, jak tego uniknąć. Widzicie, ta szybka jest po prostu pęknięta. Ale jak fajnie zrobiona kompozycja. Zaraz Wam pokażę oprę o ścianę. Nie zwracajcie uwagi na pęknięcie.
Będziemy sobie tu ustawiać. Widać mnie, <laughs> niestety. No tak to jest. I robimy następną. Dobra, słuchajcie. Ułożyłam kompozycję do moich y, antyramek. Taką tutaj. Szybkę odkładam na razie, chociaż tu mam akurat z pleksji. Teraz drugi sposób. Układacie sobie yy, tą część drewnianą. Na to karteczka i kompozycja, tak? I teraz jeżeli chcecie to przykleić, to po prostu klejem smarujecie waszą pracę. Ale żeby nie paprać roślinki, żeby się ona nie skruszyła, proponuję Wam pomalować kartkę i przykładać. I przykładać. Wystarczy dosłownie troszkę kleju, odstawić na pół dnia i zastygnie przyczepione i będzie, będzie można już oprawiać. I jak zaschnie, bierzemy klipsy i znowu przyczepiamy. Tutaj do tego klipsa u góry możecie zawiesić go tak na gwoździku, a jeżeli dajecie komuś w prezencie, możecie tu do góry przymocować, bo nie wiadomo jaki kto będzie miał tam haczyk na ścianie, przymocować sznureczek. Nieduży, zawiązać i o, widzicie? Ucinamy nieduży sznureczek. Zaraz powiesimy na ścianie, pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No i słuchajcie, wieszamy na ścianie i wygląda całkiem, całkiem ładnie, tak? Na takiej żółtej ścianie z takim żółtym elementem tego mlecza. Wygląda fajnie. Można komuś dać w prezencie. I jeszcze teraz pokażę Wam kompozycję tych trzech małych, więc przechodzimy tam do, do naszego warsztatu. I ostatnią taką naprawdę najprostszą metodą, a też będzie efektowny ten nasz, tam nasza kompozycja zielnika, to jest po prostu zdemontowanie takiej ramki.
Tutaj są takie zwykle jakieś napisy albo zdjęcia. Enjoy every moment. Ciesz się z każdego momentu. Przekręcamy taką karteczkę na drugą stronę i mamy po prostu tło. Białe, bo białe, zwykłe, bo zwykłe, ale będzie zaraz fajnie wyglądać, zaraz Wam pokażę. Wybrałam trzy roślinki, które będą razem tworzyły jedną kompozycję. Taka kompozycja składająca się z trzech elementów nazywa się tryptyk. Więc do pierwszego wkładam, oczywiście przycinam, mi się nie, ale nawet mi się, nawet mi się zmieściło, chociaż chciała, zależy mi, żeby było widać kwiatuszki u góry, więc ją przytnę. Obchodzimy się z tym wszystkim delikatnie, bo jest to ususzone i może nam się rozwalić. Układam, przykładam enjoy every moment. O. I przykładam sobie. I tu są te proste klipsy. I w ten sposób wszystkie trzy. Następna. I zaraz Wam pokażę, jak to już wyjdzie po skończeniu. No i mamy gotowy tryptyk. Widzicie, wyszło fajnie. On może być powieszony w ten sposób, ale możecie też go powiesić na ścianie w odstępach. Może być powieszony na ścianie, jeden pod drugim. No już nie będę Wam tego tłumaczyła, bo to jest chyba prosta sprawa, tak? Eee, I teraz pokażę Wam wszystko, co zrobiliśmy dzisiaj. Oto efekt naszej, naszych dzisiejszych zajęć. Ostatnio były dosyć trudne zajęcia, robiliśmy, malowaliśmy kamienie, <laughs> malowaliśmy, robiliśmy e, trudniejsze rzeczy, a dzisiaj na dzisiejszych zajęciach zrobiliśmy coś prostego, ale myślę, że równie efektownego. Będzie to nie tylko pamiątka z, z lata, z wakacji, może być pięknym prezentem dla kogoś, ale myślę, że naprawdę e, może też być to ozdoba Waszych ścian. Ja sama e, zawieszę na pewno u siebie w domu któryś, e, albo nawet wszystkie, nie wiem jeszcze, <laughs> muszę się zastanowić. Mm, bardzo wdzięczne prace, przyznajcie. E, no i na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo, do następnego. Cześć!